Gmina Margonin położona jest w północno-wschodniej Wielkopolsce na trasie Gniezno-Piła. Do najważniejszych wydarzeń historycznych, jakie miały miejsce w naszej gminie, należy ślub twórcy hymnu polskiego Józefa Wybickiego z Kunegundą Drwęcką. W Margoninie też jest najstarsza aleja lipowa w Europie, przy której znajduje się nasz urząd. Od 12 lat działa już największa farma wiatrowa w Polsce, o której wspominano w podręcznikach do geografii gimnazjum. 60 turbin 2-megawatowych produkuje czystą, zieloną energię. Jesteśmy liderem w powiecie, jeśli chodzi o ilość środków w sumach zewnętrznych i wewnętrznych w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Od początku mojego urzędowania na stanowisku burmistrza mam takie dwa hasła: bezpieczeństwo i oświata. Unowocześnianie i cały czas modernizacja. To też budowa czy rozbudowa przedszkola nowego, do którego uczęszcza 240 dzieci. To też budowa trzech nowych bibliotek i dwóch nowych świetlic, gdzie to jakby centra kultury w każdej miejscowości. Staramy się szybko podejmować decyzje i kiedy pojawia się problem, nie czekamy na jakieś odgórne zalecenia, tylko sami przystępujemy do działania. Tak miało miejsce choćby w okresie pandemii, gdzie jednocześnie w trzech szkołach wprowadziliśmy jednorodny system porozumienia się z uczniami.
W 2019 roku podjęliśmy decyzję o rozwoju szkół właśnie w oparciu o inteligentne szkoły, Smart School. Na czym ona polega? Ta koncepcja składa się z trzech elementów. Pierwszy to jest rozwój organizacyjny, strukturalny. Drugi, rozwój metod nauczania dostosowanych do aktualnych wymogów.
I trzecie, obsługa informatyczna szeroko pojęta uczniów. 2019 rok, a więc przed pandemią, dostosowaliśmy pod względem strukturalnym rozbudowę sieci. Dzięki temu pod koniec roku 2019 jako gmina byliśmy przygotowani do wyzwań, jakie stawiła przed nami pandemia COVID-19. Zainwestowaliśmy w strukturę sieciową i w momencie, jak się pojawiła pandemia, to praktycznie dla nas pojawił się tylko problem wyboru platformy zdalnej edukacji, z uwagi na to, że mieliśmy system MS365, a więc w naturalny sposób wybraliśmy MS Teams. Przy bardzo intensywnej pracy w ciągu tygodnia, półtora, wszyscy uczniowie i nauczyciele byli już przygotowani do wdrażania zdalnej edukacji.
Pandemia pokazała, że nauka zdalna może być owocna. Można zastąpić kredę i podręczniki. Do dziś wykorzystujemy w pracy stacjonarnej Microsoft Teams do współpracy z uczniami. Komunikujemy się z nimi. Wykorzystujemy Teams do wysyłania dodatkowych materiałów.
Bez problemu mogliśmy pracować na whiteboardach, korzystać z obszaru współpracy, czyli open space, zamieszczać pliki, a także dokumentować wszystko to, co robili uczniowie.
Pandemia stworzyła nam niebywałą szansę, że w krótkim czasie wszyscy odbiorcy usług edukacyjnych musieli sprostać wymaganiom. I to się udało. I gdybyśmy w chwili obecnej postawili sobie pytanie, czy centralizacja zdalnej edukacji w postaci Centrum IT przy CUW-ie nam pomogło, czy nie, to zdecydowana odpowiedź jest twierdząca. Bez tego po prostu byśmy sobie nie poradzili.
Władze gminy Margonin już wcześniej podjęły decyzję o stworzeniu dwóch etatów IT, dzięki którym szkoła nie tylko w Margoninie, ale również inne pozostałe placówki na terenie naszej gminy mogły bezpiecznie przejść przez zdalną naukę, bez większych problemów technicznych.
I gdybyśmy chcieli czekać na gotowe rozwiązania, być może one by nigdy nie nastąpiły. Ale szkoła to jest specyficzny zakład pracy. Jeżeli dzisiaj spoglądamy przy zakończeniu roku szkolnego, to nie dosyć, że udało nam się rozwiązania zoptymalizować, to jeszcze nie odczuliśmy spadku jakości kształcenia z zastosowaniem narzędzi. Dzięki temu wydatki inwestycyjne samorządu przyczyniły się do wypełnienia funkcji społecznej, jaką na samorządzie ciąży w stosunku do zbiorowości lokalnej. Pandemia, kryzys obnażyła niedoskonałości, ale z drugiej strony stała się adrenaliną na wszelkie pozytywne przemiany, które jeżeli ktoś tylko zechce, może wykorzystać.